Witajcie, z tej strony Eryk, a to jest już drugi odcinek z serii OneBlock na tym kanale. Jeżeli nie widzieliście pierwszego filmu z tej serii, to wyświetla się on w prawym górnym rogu ekranu oraz link do niego macie w opisie. To chyba tyle, zapraszam do oglądania. Co mnie hitnęło?
Nie mam pojęcia.
Chodź, chodź na chwilę.
Po co?
Zobacz. Zobacz.
Co mam zobaczyć?
Duże drzewo. Duże drzewo.
O, bardzo duże.
<laughs>
O kurde, ale po prostu. Chyba mam za dużo syfu, no.
Mhm. Dzięki za syf.
<laughs>
Macie dirta jeszcze?
E, no mam.
To dasz?
trzydzieści trzy.
A zrobię wyspę.
O, uwaga.
<clears throat> Ja.
Ej, a, a to jest stage czwarty czy trzeci?
Siekierka mi się zepsuła. Nie wiem. Ale siekierka mi się zepsuła.
Coś się stało, że się tak... Coś się stało, że pytasz?
<clears throat>
Nie, tak z ciekawości. Chomi?
No.
Nie zaczęło. O, kolejny level.
Morko, ścinasz te drzewa, bo kurde nie wiem.
Ocean.
Ej, bo piasek nam spada.
Ocean?
No bo mówię, Morkoś, ty masz wodę.
Ocean! Ocean, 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 ocean!
A...
Morkoś, ale ty masz wodę.
Ocean! Ocean!
Co ty robisz?
Ocean!
Morkoś, to jak chcesz mieć ocean w ekwipunku, to postaw wodę pod spodem, bo to spada.
Ocean! Ocean!
Jezus, ale tu będzie dużo takich niepotrzebnych rzeczy jak rafa kolorowa. Coś takiego. Rafa kolorowa. <laughs>
Nie! Komik!
No co ty robisz?
To...
Nie. Jakaś rafa koralowa? Nie dotykać rafy.
Chomik, ty trollu.
<laughs> O co chodzi?
Ko, widzisz, teraz dzisiaj chomik troluje, nie ja.
Wyjątkowy dzień. Chomik!
Dbam o twoje bezpieczeństwo.
Bo wam o bezpieczeństwo i po chwili <laughs> chomik ci daje kryta.
Ja nie dawałem kryta.
<laughs> Ale mnie zabudowywałeś.
<laughs>
Ale czego wszystkie itemy do ciebie lecą?
Ej, Eryk, Eryk, zobacz do skrzynki, dumny jestem.
I czemu, czemu mi rzucasz cały śmieć?
Właśnie ja ci oddaję <laughs> całego item.
Ja dostaję do ekwipunku cały śmieć.
Śmieć. Rafa kolorowa to śmieć.
Proszę mnie nie rozśmieszać, bo ja do...
Ej, bo mi zniknęły bo chomik.
Chomik nam się dusi. To... Poison!
Ła, dostałem poisona.
Ja też. A, pufferfish. A już nie mam mining potina.
Równo ma H P.
Naprawdę, naprawdę go nie zabiliście?
No, co, znów dostałeś?
<laughs>
Ej, Eryk, to jest moje miejsce.
Nie. No znów cały śmieć.
Mam.
Jakim cudem?
<laughs>
Do... <laughs> Przed chwilą to opróżniałem. Jakim cudem?
Mam tridenta.
Co?
W skrzynce był.
A wiesz co ja mam?
No?
Cały śmieć. O.
<laughs> O nie! Morkos, potrzebny jesteś.
O kurde, Trident Elder Guardian.
Dacie, dacie sobie radę, ja sobie ścinam drzew, drewno. D drewo, drewo, drewno.
Drzewo. Drzewno ścinasz?
No. Cześć, chomik.
Mam pół serca, pogeus.
Siema.
Au. Ej, ej, bo znowu wody nie ma.
<laughs>
W sensie nie mam tego bloku.
Czekaj, muszę, muszę się wkopać.
A, <laughs> a tylko...
No o co ci chodzi?
A postaw tam jakąś deskę czy coś, bo siekier nie używam prawie wcale. Aaa!
No, no. Nie, ja zostałem podkopany.
Ja miałem Eryka podkopać, ale ty chomik dos oberwałeś rikoszetem.
Ja sobie nie wyobrażam grania z wami yy, bez keep inventory.
Ale czemu z, z wami?
<laughs>
Ja, ja tu...
My nie trolujemy, o co ci chodzi w ogóle?
Jakie... O!
<laughs>
O! Pigsdeb!
Macie pixel?
No ja mam.
Daj ci trochę rzucę moich śmieci. Masz trochę śmieci. <laughs> Jak ja mam się tu bić? <laughs> Halo?
Ja nie mogę, ile śmiecia.
No.
Kolejny trident i dwie, dwa wiaderki z wodą.
O, dwa, wi dwa wiaderki?
Tak.
Ale dobra, kolejny level.
A. Chciałem zabijać, ale to chomik, dobra.
Który?
<clears throat> Co, który?
Nie no, Morkos ma hanta.
O! Kant na OneBlocku?
No. Tylko mo może się inaczej ustawię, nie przy krawędzi, co ty na to?
Pół serduszka.
Jungle Dungeon.
Ej, otworzyłem piecyk!
Morkos?
No. Ja tu kraftuję, Morkos, ja się nie biję.
E, ej, bo...
Bo ja dostałem dwa wiadra z piecyka.
No. Eryk! Ej, chcesz trochę?
Co? Nie chcę.
Eryk, na pewno?
Dałem ci moje wiadro, nie.
Duszki, duszki.
Ej, czemu tu, tu jest duszek?
Eryk, chcesz trochę?
Morkos, ja mam pół serca.
Morkos, jak ja się... No czemu cię nie mogłem hitnąć, co?
A i rzuć mi ten przedmiot, chomik.
Wiem, ale się zbagowałem i nie mogę wyjść.
Mam
Oho.
O nie.
pomidorową.
Uwaga, uwaga.
Mam pomidorową!
Gratuluję, ale są weksy. I nie tylko.
Czekaj.
Jezus, Morkos mnie bije, nie?
No mnie też.
Nie!
Morkos! Trollu!
Nie chciałem!
Hej. Jak to tu działa?
Ja sobie idę swoje skrzynki jakieś zrobię.
Jakby tam jest jeszcze wers.
Co jest już? Red Desert.
Wiesz co, to ja sobie łopatę zrobię.
Wiesz co, ja, ja już dawno miałem.
Ale żeby on nie spadł gdzieś. Nie!
E, cały śmieć!
<clears throat> O, shit. <laughs> Cały śmieć.
O! Mocne te moby.
O, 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 fuck. Ej, ja się po prostu na dwie kratki zbuduję.
O. Oh shoot. A te windykatory nie mają, czy tam pilagiery nie mają w ogóle siekiery.
Ale biją tyle samo. A nie.
No. Mniej.
Biją mniej. Tak, to to.
E.
<laughs>
Mech.
Ej, patrz, patrz jak się nazywa ta skrzynka w ogóle. Czekaj. Masz.
Czekaj.
Masz tą skrzynkę, zobaczaj.
Widziałem to. Ona się prawie nie nazywa.
No ona się nie nazywa.
Jak się nie nazywa? Nazywa się.
Jak on niby masz tą nazwę?
Czarne litery są, słabo widać. We, wejdź sobie na hotbar.
A rzeczywiście.
A.
Nie.